Siema, tu ja, Dodo 321. I tak będą wyglądać powitania na filmy z FIFA. To, co się stało w tym odcinku, przeszło ludzkie pojęcie. Ta paczka zmieniła totalnie mój klub, można tak powiedzieć. Bo no, to był najlepszy traf w życiu, bezapelacyjnie. 5,5 miliona była warta ta karta. Więc mam nadzieję, że nie obrazicie się na mnie, że zostawicie tutaj łapkę w górę. No musi być, nie wiem, z 5 łapek w górę. Nie zostawiajcie tej łapki w dół, bo naprawdę to nie moja wina, to Tomek mi ją otworzył, to Tomek mi otworzył tą paczkę. Do niego miejcie pretensje, jeśli chcecie mieć pretensje do kogoś za tak dobrą paczkę. No i subskrybujcie kanał, też ważne, piszcie pytania do Q&A, bo mało ich jest, bo inaczej tego Q&A po prostu nie zrobię. Wow, to był niesamowity traf. Dobra, tak więc zaczynamy z grubej rury od paczki z niespodzianką. Tutaj widzicie, jakie karty przepalam. Tylko Nacho Monreal i może Souček są wymienni, a reszta jest niewymienna. A co może się znaleźć w środku? Co może być tą niespodzianką? Może być tą niespodzianką buntownik, Road to the Final, rekordzista, Team of the Group Stage, FUT Freeze, bohater nagłówków, przyszłe gwiazdy lub co by było gdyby, czyli what if. Dobra, no zobaczmy po prostu, otwórzmy paczkę z niespodzianką. Zobaczymy, jaka nas niespodzianka czeka, czy to będzie coś, jakaś dobra niespodzianka, czy jakaś niefajna niespodzianka. Aha. Teo, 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 nie! Kurde, co to za gówno, ja. Tak więc mamy Team of the Group Stage Ligi Europy. Nicolas Pepe. 40 tysięcy. Ta karta nawet się na ławkę u mnie nie załapie, bo to jest totalny szrot, dwie słabsze nogi, cztery sztuczek. Co możemy przejść chyba do reszty paczek i do paczki z ikoną, nie wiem. Dobra, tak więc odbieramy jeszcze player picka za 10 wygranych meczów w lidze weekendowej. Będzie srebro 1, raczej nie wbiję G3, nawet się nie będę starał, chcę po prostu wbić srebro 1, żeby też mieć swapa później, bo w następnym FUT Champions będę grał do 7 zwycięstw. Jeden z trzech piłkarzy mistrzostw FUT, najlepszy jest Kane, Casemiro, Goretzka, zobaczmy. Ej, Luke Shaw 86 to jest naprawdę dobre trafienie na ławeczkę rezerwowych, bo ten Luke Shaw PLKD go polecał właśnie, no i on naprawdę na środkową obronę będzie idealny. No i bardzo dobry traf. Dobra, jest już czwartek, nagrody za FUT Champions i Division Rivals. Wczoraj dostaliśmy kartę na Dzień Patryka, na Dzień Świętego Patryka, w SBC wyszedł Doherty i to jest jedyna karta, nad którą ja się zastanowię i tylko dlatego, że jest z Tottenhamu, a reszta to jest po prostu naprawdę, te karty są beznadziejne w zadaniach sezonowych.
No i dostaliśmy jeszcze SBC o dużą paczkę premium, więc masakra. Liga weekendowa, Mistrzostw Foot, srebro 1, no, wbite. No i te paczki sobie oczywiście zostawię. Jedyne, co otworzę teraz tutaj w tym momencie, to jest Player Pick. No i zobaczę, mam nadzieję, że to będzie tutaj, no nie wiem, zostaliśmy oszukani, bo nie ma Cristiano Ronaldo w tym Team of the Week. Urche wygląda... <laughs> Gdyby miał więcej sztuczek, to by był nawet ok zmiennik, jakby miał 4 sztuczek, ale tak to weźmy sobie Gikiewicza, bo Polak i w ogóle, no po prostu 8-4 overall do jakiegoś SBC się przyda, ale tragedia, naprawdę. Co jej robi ostatnio z contentem i w ogóle sytuacją w firmie, to jest... Przychodzi ludzkie pojęcie, jeszcze sobie odbierzemy to, ale no masakra. Dobra, druga paczka z niespodzianką w dzisiejszym odcinku. Tutaj przepalam dwóch moich informów, ponieważ te karty są warte po 75 tysięcy, 83 informy. Mega to poszło do góry. To jest po prostu Dziedziu, czy jak on się nazywa, no nie wiem, ale fajnie jakbym uchwycił jakiegoś wymiennego informa, bo to by pomogło mi na pewno w zarobku. Ale no tutaj Keita też jest chyba niewymienny, więc no niestety. Tak to przepalamy wszystkie karty chyba niewymienne. Dokładnie, wszystkie karty niewymienne, więc tutaj tak naprawdę nie wydałem ani coinsa. Chociaż no przepalam Immobile, co mnie trochę martwi. A inaczej tego nie mogę zrobić, inaczej bym musiał wydać monety na po prostu informa. Jakiegokolwiek. No i zrobimy tę paczkę z niespodzianką jako podwójną niespodziankę, ponieważ, chwila, moment, ponieważ wyłączę monitor, gdy będziemy ją otwierać. Także gdzie jest ta paczka? Tu jest paczka z niespodzianką. Wyłączam ekran. Otwieram paczkę. No i wy nic nie widzicie, ja nic nie widzę. No i zaraz pominiemy otwieranie tej paczki. Jeszcze raz pominę. I zaraz wyślemy tę kartę do klubu. Oczywiście to może być duplikat. Więc no może bądźmy ostrożni, ale teraz już powinna być ta karta w klubie. I tak, jest ta karta w klubie, więc tym bardziej, że mamy wszystkie paczki w sklepie moje, a więc no wszystko wyszło tak zgodnie z planem i będziemy szukać po pozycjach. O, będzie ciekawie.
Chwila, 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 chwila. Pozycja. Poziom jeszcze zrobimy specjalny, żeby było ciekawiej. No i zacznijmy od bramkarza. Jeśli chodzi o bramkarza, Jan Oblak. Jedyny, kto mnie ucieszy. I no dość szybko się skończyło nasze szukanie, ponieważ to jest Keylor Navas w wersji Team of the Group Stage. No 88. To dużo tych bramkarzy nie było, no ale Kostarykanin, jak widzimy, szybko zakończył nasze poszukiwania w klubie. No, będzie do jakiegoś SBC. Okej. No po prostu. Teraz krótki przerywnik na poradnik, jak stracić 100 tysięcy monet. FIFA 21, jak widzicie, Fekir kosztuje 420, 242, zapamiętajcie sobie, 242 i 145. Pomyliłem się o setkę. Już nieraz zresztą się pomyliłem przy wystawieniu kart. No nie wiem. Tak, więc właśnie, no. Trochę smuteczek, bo to jest jednak 100 tysięcy. 100 tysięcy. To jest ten moment, robimy paczkę z ikoną pośrednią, którą otwiera mi Tomek, powie mi trzy pozycje. Jakie trzy pozycje? Trzy statystyki. Strzałów, tempa i obrony. Na razie zgłaszamy pośrednia wersja ikony, jestem zdecydowany. Nerwy są trochę, no ale tak naprawdę co ma być, to będzie. I taki akcent to ostatnia paczka. Nie wiem, czy prognostyk przed paczką z ikoną. Nie wiem, ale Tomek, możesz do mnie podejść i będziemy otwierać. Paczka z pośrednią wersją ikony. Ja zamykam oczy, nie mów mi narodowości, dopiero jak wyskoczą wszystkie statystyki, powiesz mi tempa, strzałów i obrony. Przekazuję ci pada. Wszystko się nagrywa. A. Zamykam oczy. Zamykam oczy, nie chcę na to patrzeć. Najprawdopodobniej już teraz się pokazuje jakieś flagi. Jakaś, nie wiem, pozycja. Na jakim etapie jesteśmy? Czy już wyskoczyła?
Tak! Mówić jakie nazwisko?
Nie, powiedz tempo, strzały.
93 tempa, 93 strzałów, 46 obrony.
Kurde, ja strzelam.
No.
Strzelam w Puszkasza.
Nie! Ronaldo. Nie.
Ronaldo Nazario. 94 Alvin. Pozdrawiam. Ja! Naprawdę chciałem napastnika. Co jest? Ronaldo Nazario. W wersji pośredniej. O kurde. Wow. Nie ma jakiejś bardziej wylewnej reakcji, ponieważ niektórzy już w tym domu śpią, ale wow, jak ja to trafiłem. Ja nie, jak? Alvin, muszę ci to wysłać na film, pewnie i tak nie obejrzysz, ale 5 milionów, 5,5 chyba? Jednych, stop. Ja się cały trzęsę. 5400, wow. Trafiłem MID Nazario. A jeszcze będziemy otwierać paczkę z ikoną Prime. Dzisiaj w następnym odcinku. Co się tu stało? Wow. Wow.
Jak zobaczyłem flagę Brazylii, to już od razu powiedziałem, że to jest Ronaldo. I już wiedziałem, że to będzie Ronaldo. Po prostu.
Wow, nie. Ale zupełnie się nie spodziewałem ikony z takiej półki. No co, Izak na listę transferową, dziękuję, że był. Kurde. Wiecie co? Nie wiem. Oczywiście to nie jest potwierdzone, ale moim zdaniem to, że trafiłem Ronaldo Nazario, zaważyło o tym, że sprzedałem Fekira, ponieważ Fekir też był na napadzie, sprzedałem go za 100 więcej. Oczywiście to nie jest potwierdzone, ale ja tak myślę. No 9 meczy 11 bramek, ale to dlatego, że grałem w skład Batus. Wow! Naprawdę trafiłem Nazario? Jak? Jak ja mogłem trafić Ronaldo? Jak? No, nie spodziewałem się zupełnie, naprawdę. Wow, to jest ikona na pewno do końca gry, tutaj nawet się nie zastanawiam. Nie wywalę go ze składu, naprawdę. No, jaki styl gry dla niego. Tak z ciekawości jeszcze zobaczę, jakie ma statystyki Puszkarz. Nie no, myślę, że taki strzał nie potrzebuje naprawdę lepszych, no bo 96 wykończenia, 91 siły strzału, no to nie wiem, jakiś motorniczy chyba. Zobaczę, jaki Alvin używał jego styl gry, ale no wow. Musicie zostawić tutaj łapkę w górę, to jakby nie ulega wątpliwości. Pobicie, nie wiem, jakiś rekord łapek, bardzo by było fajnie. Dobra, no Puszkarz ma mniej tempa, myślałem, że ma podobne tempo, ale wow.